Dzisiaj na kanale o domu Roomba J siedem Plus Combo, czyli najbardziej zaawansowany robot sprzątająco-mopujący od iRobota. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie już teraz kupić takiego robota iRobot Roomba J siedem Plus Combo, to możecie znaleźć go w sklepie Media Expert. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Materiał ten nagrywamy głównie dlatego, że już opublikowaliśmy długoterminową recenzję iRobota Roomba J siedem plus, z którego korzystałem bardzo długo. I co tu dużo mówić, ten robot u mnie bardzo, ale to bardzo się sprawdził. Uwielbiałem tego robota między innymi za estetykę, za to, jak on wygląda, także za to, jak działa i w przeciwieństwie na przykład do modeli Roborocka w ogóle u mnie się nie gubił. Był w stanie wjechać pod każde łóżko, pokonał każdy dywan, a właśnie ten Roborock S siedem Max V Ultra nie dawał sobie rady, na przykład z tym dywanem, który znajduje się tutaj za mną. Tutaj się zacinał, nie wjeżdżał do końca pod łóżko. Więc mimo, że ten Roborock to jest bardzo fajny sprzęt, to ja naprawdę z chęcią wróciłem do Roomby. Tylko nie wróciłem do tej samej Roomby J siedem plus, którą miałem, tylko do wersji Combo. Bo w iRobocie Combo oznacza, że mamy do czynienia z robotem, który nie tylko sprząta, ale też mopuje. I tak naprawdę można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z bardzo podobnym urządzeniem do tego, z którego już korzystałem, ale mamy tutaj kilka zmian, które powstały właśnie przez to, że dodano tutaj mop. No i kiedy bierzemy tę Roombę J siedem Plus Combo, odwracamy ją, to ona wygląda dokładnie tak samo jak J siedem Plus bez combo. I pojawia się pytanie, gdzie tu w ogóle jest mop? No tutaj go nie ma. Ten mop znajduje się tutaj. Więc pojawia się kolejne pytanie, czemu ten mop jest na górze, jak on ma sprzątać na dole? Otóż tutaj go nie ma, bo ten mop po prostu wysuwa się, idzie na ziemię i z przodu Roomba po prostu odkurza, a za nim jedzie szmatka, która zwilża podłogę i też zbiera jakieś tam pozostałe nieczystości. Warto tutaj powiedzieć, że to jest właśnie takie mopowanie typowe znane z robotów sprzątających, bo to nie jest właśnie jakiś aktywny system, który zbiera wodę, który też tę wodę wymienia i tak dalej, jak na przykład widzieliśmy w Roborocku S siedem Max V Ultra. Tutaj jest po prostu szmatka, która przeciera podłogę i powiem Wam, że to rozwiązanie jest bardzo fajne, kiedy ta Roomba już po prostu potrafi w ten sposób mopować, bo skoro już jeździ i sprząta na sucho, to niech i posprząta troszeczkę na mokro, mimo że tę szmatkę później trzeba wymienić i po prostu trzeba ją uprać. Nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie, ale jako dodatek sprawdza się bardzo, ale to bardzo fajnie.
I powiem Wam od razu, że ten Roborock, o którym mówię, mopował lepiej, jeżeli chodzi o samo mopowanie, ale jako urządzenie, które sprząta i mopuje, działał dużo gorzej. Wynika to właśnie z budowy, no bo Roborock radził sobie z niskimi dywanami, na tym gubił się w ogóle. No a kiedy jeszcze miał mopować, to w ogóle zdarzyło mu się na tym dywanie ugrząznąć i sobie powoli z niego woda wyciekała. Zrobiło to pewną małą plamę, nie był to jakiś ogromny problem, ale to było nieprzyjemne, bo się bałem, że po prostu coś z tym moim dywanem będzie nie tak. Roomba mopuje gorzej, bo tylko przeciera podłogę, ale za to, przez to, że ten mop jest na ramieniu, to działa tak, że ona jeździ sobie po podłodze i sprząta na sucho i na mokro, a jak wjeżdża na dywan, nawet ten mój bardzo problematyczny, to po prostu chowa mopa i na dywanie sprząta na sucho. To jest tak proste, to jest tak fajne rozwiązanie, że tak naprawdę nie wyobrażam sobie już czegoś innego. I mam nadzieję, że kiedyś uda się połączyć właśnie tą jakość sprzątania na mokro z Roborocka z tym inteligentnym rozwiązaniem, które mamy w iRobocie, bo wtedy to byłoby coś naprawdę fenomenalnego. Teraz jednak musimy wybierać. Jeżeli mam wybrać lepsze mopowanie albo lepsze rozpoznawanie obiektów, wjeżdżanie na dywany i zabieranie wtedy tego mopa wyżej, no to ja wybieram to rozwiązanie, wybieram Roombę. Jak ogólnie działa ten odkurzacz, nie będę Wam mówił, bo po prostu możecie wejść w nasz poprzedni film dotyczący stricte iRobot Roomba J siedem plus bez combo i tak naprawdę wszystkiego wtedy się dowiecie, bo tutaj dodano tylko te funkcje mopowania. W wielkim skrócie moim zdaniem to jest jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy robot sprzątający na rynku i ja po prostu nie wyobrażam sobie korzystać z czegoś innego, ale także dlatego, że ja swoje mieszkanie już kilka lat temu po prostu projektowałem pod Roomby, tak żeby ta Roomba wszędzie wjechała, więc jak jest jakiś odkurzacz trochę wyższy, trochę inny, to on po prostu mi nie wszędzie wjedzie, więc o tym warto pamiętać, że to są po prostu typowo moje preferencje, ale mimo wszystko uwielbiam iRobot Roomba J siedem plus, a w wersji z combo uwielbiam jeszcze bardziej. Niemniej jednak pojawiło się tutaj też kilka zmian na minus, które wynikają właśnie z dodania tego mopowania, bo kiedy wyciągniemy tutaj pojemnik na nieczystości, on kiedyś był na nieczystości, to ten pojemnik teraz jest na nieczystości oraz na wodę, bo mamy tutaj dwa osobne pojemniki, które są po prostu w jednej tak jakby obudowie, można powiedzieć, bo brud oczywiście tutaj nie miesza się z wodą, ale przez to, że trzeba było zachować te same wymiary, no to pojemnik na nieczystości jest mniejszy. I czy mi to przeszkadza? Powiem Wam, że w ogóle, no bo przecież mam wersję z plusem, ze stacją dokującą, więc kiedy tych nieczystości jest tutaj za dużo, no to robot po prostu podjeżdża do stacji, opróżnia pojemnik i jedzie dalej, więc na to w tym modelu w ogóle nie da się narzekać. Dodatkowo warto wspomnieć o tym, że Roomba J siedem Plus Combo Ma większy akumulator niż wersja J siedem plus, ale tak w ogóle tego nie czuć, ponieważ ta dodatkowa energia jest potrzebna na mopowanie. Więc gdybym miał porównać czas pracy Roomby J siedem plus oraz Roomby J siedem plus Combo, która ma większy akumulator, jak powiedziałem, to on jest prawie taki sam, by nie powiedzieć wręcz identyczny. No i już tak podsumowując, pamiętajcie, że jak chcecie dowiedzieć się wszystkiego na temat tego robota, to powinniście obejrzeć nasz film na temat Roomby J siedem plus bez funkcji mopowania, bez tego dopisku combo. I pojawia się pytanie, czy tą Roombę J siedem plus Combo po prostu warto kupić. Ona jest droższa od wersji bez mopowania o około osiemset złotych, więc pytanie to jest tak naprawdę, czy warto dopłacić za mopowanie. I tutaj tak naprawdę odpowiedź zależy od Was, czy tej funkcji potrzebujecie, czy nie. Pamiętajcie, że to nie jest pełne mopowanie, że to nie jest coś, co po prostu posprząta Wam ogromne plamy z podłogi i tak dalej, ale jeżeli chcecie mieć codziennie przetartą podłogę na mokro po to, żeby było na niej mniej kurzu i tak dalej, to jak najbardziej warto wybrać droższą wersję, a jeżeli tej funkcji nie potrzebujecie, no to pamiętajcie, że jest też iRobot J siedem plus bez mopowania, który jest tańszy, jest naprawdę świetnym, bardzo zaawansowanym, no i oczywiście też samo opróżniającym się robotem sprzątającym. I niezależnie, czy chcecie kupić model z mopowaniem, czy bez, to pamiętajcie, że oba z nich są dostępne w sklepie Media Expert i odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I na koniec standardowo prosimy Was o łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat robotów sprzątających. Czy z nich korzystacie? Jak tak, to z jakiego modelu i dlaczego? A jeżeli nie, to też napiszcie dlaczego i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o domu. Cześć!